Dwója i gazu od wiadomo czego. Spotykamy się z takim bardzo oklepanym zawołaniem husarskim, kawaleryjskim dwója i gazu od wiadomo czego, które ma być panaceum na problemy z jazdą w piachu, bo w momencie, kiedy jest dużo gazu i kiedy motocykl jedzie szybko, to wtedy po tym piachu da się jechać. To prawda i nieprawda jednocześnie. I chciałbym, żebyście zanim wjedziecie w piach, tak bardzo na bombie, zastanowili się nad tym, po co to robicie i jakie mogą być tego potencjalne konsekwencje. Rzeczywiście jest tak, że jeżeli jedziecie w piachu szybko i jesteście bardzo mocno na gazie, to motocykl ma stworzone warunki do tego, żeby się po piachu poruszać sprawnie. Sprzyja takie zachowanie, czyli praca gazem i prędkość, sprzyja dobrej geometrii, sprzyja temu, żeby był pęd, który sprawia, że motocykl porusza się po piachu. Ale tak naprawdę największy problem polega na tym, że to jest dobra rada dla tych, którzy potrafią motocyklem w piachu jeździć, a nie dla tych, którzy w piachu jeszcze nie potrafią jeździć. Dlaczego rada dwója i gazu od wiadomo czego jest radą potencjalnie piekielnie destrukcyjną? Otóż dlatego, że nie uwzględnia ona czynnika ludzkiego i tego, jak biokomponent zamocowany do motocykla reaguje na to, co się dzieje w trakcie wjeżdżania, szybkiego wjeżdżania w piasek. A dzieje się, co następuje. Przede wszystkim, jeżeli ja nie jestem pewny, czy ja dobrze jeżdżę w piachu i zaczynam stosować radę, o której tutaj rozmawiamy, to podjeżdżam do tego piachu na bombie i w większości przypadków, które my obserwujemy na zajęciach, natychmiast jestem przestraszony, że jadę za szybko. Dojeżdżam do piachu, o kurde, ale szybko. Pierwsze co robię, zamykam gaz, nie daj Boże dotykam hamulce i to, co w takiej sytuacji dzieje się z motocyklem, też jest oczywiste. Mamy masę przyłożoną do przodu, mamy geometrię, która w ogóle nie sprzyja jeździe w piachu. Wszystko dzieje się źle i nagle okazuje się, że jak wpadamy w ten piach ze zbyt dużą prędkością, to motocykl zaczyna się zachować super nerwowo, my się do tego jeszcze spinamy, bo jest to typowa reakcja obronna w momencie, kiedy rzeczy zaczynają iść nie po naszej myśli i mamy kaskadę problemów, które kończą się tym, że przelatujemy przez kierownicę i lądujemy w piachu w trochę inny sposób niż chcielibyśmy się w nim znaleźć, czyli w ogóle nie na kołach. Z im większym zapałem podchodzicie do zastosowania tej nie zasady, ale powiedzmy dobrej rady, tym potencjalnie bardziej katastrofalne mogą być jej konsekwencje. Mówię tu o zniszczeniu motocykla, mówię tu o popsutym barku, mówię tu o połamanych rękach. To nie jest sposób, żeby się nauczyć jazdy w piasku. Popularna rada dwója i gazu od wiadomo czego jest popularnym sposobem, skutecznym sposobem, żeby się do jazdy w piasku zniechęcić, ponieważ nie uwzględnia ona czynnika ludzkiego i tego, jak człowiek, my, organizm ze wszystkimi naszymi zaprogramowanymi reakcjami obronnymi, jak my reagujemy na szybkie wjechanie w środowisko, w którym nie czujemy się pewnie. A ta nasza reakcja pogarsza sytuację, a nie ją poprawia. Takich toksycznych rad jest więcej. Jedną z takich rad jest odchyl się do tyłu.
W ogóle nie wiem, o co chodzi w odchylaniu się do tyłu, szczególnie, że po pierwsze naprawdę w niewielkim stopniu przenosimy masę do tyłu, jeżeli stoimy na podnóżkach, na przykład w trakcie jazdy w piachu. I to można sprawdzić. Każdego z Was zachęcam, żeby wstawić sobie motocykl na wagę. Da się to zrobić na wadze przemysłowej, jedno koło na jednej, drugie na drugiej, a następnie poodchylać się przód, tył i zobaczyć, jaki daje to skutek. Będziecie zaskoczeni, jak mały daje to skutek. Co gorsza, odchylanie się do tyłu sprawia, że nie mamy tego luzu w rękach, żeby dać kierownicy pracować. Brakuje nam de facto zasięgu rąk i w rezultacie zamiast sytuację poprawiać, pogarszamy, wisząc na kierownicy. Swoją drogą, zwróciliście uwagę, jak jeżdżą zawodnicy na przykład na Dakarze? Czy oni są cały czas odchylani do tyłu? No nie są. Wielu wierzy w efekt żyroskopowy kół. On oczywiście się pojawia. Kiedy kręci się koło, to pojawia się efekt żyroskopowy. Natomiast pytanie brzmi, na ile on pomaga i na ile on rzeczywiście stabilizuje motocykl w trakcie jazdy w piachu. My się w tym piachu nie poruszamy z aż taką prędkością, żeby rzeczywiście to koło było w stanie, koła, żeby były w stanie wypionować motocykl. Oczywiście ten efekt jest, bo jak się kręci koło, to nie ma z czym polemizować, to jest fizyka. Ale jego wpływ na to, co dzieje się z waszym motocyklem, jest raczej pomijalny, szczególnie jeżeli chcecie uczyć się jeździć w piachu i zaczynacie robić to od małych prędkości. I wtedy no jest szansa, że ulegniecie pokusie rady dwója i gazu od wiadomo czego, natomiast nie liczcie na to, że efekt żyroskopowy utrzyma Was w pionie, bo tak się po prostu nie stanie. Wielu wierzy również, że aby nauczyć się jeździć w piachu, należy zacząć od małych motocykli. To oczywiście jest dobry pomysł, bo im mniejszy motocykl, tym mniejsza fatyga związana z jego kontrolowaniem. Ale znowu brutalna prawda jest taka, że jeżeli umiem jeździć w piachu, to będę w stanie jeździć i dużym, i małym motocyklem. A jeżeli nie potrafię jeździć w piachu, to będę się męczył i na dużym, i na małym. Pewnie łatwiej jest zacząć jeździć na małym motocyklu, ale możecie również na dużym motocyklu skalować sobie poziom trudności tak, aby go dobrać odpowiednio do typu posiadanego motocykla. Nikt nie oczekuje, że jeżeli jeździcie Afriką Twin, to będziecie kręcili bąki w piachu i będziecie robili nawroty tak jak w wyścigach plażowych. Tego w ogóle nie ma potrzeby robić. Traktujemy na dużym motocyklu piach jako przeszkodę, z którą należy się uporać i tym bardziej powinniśmy być w stanie dużym motocyklem radzić sobie na piachu, szczególnie, że jeżeli się rozejrzymy wokół, jesteśmy w tej chwili na Mazowszu, to piaszczystych dróg jest tutaj absolutnie pod dostatkiem. I prawda jest taka, że piach spotkacie wszędzie, w każdej części świata, bo właściwie każdy kontynent taki typ podłoża oferuje i po prostu trzeba umieć sobie z nim radzić. Ale jeżeli zabieracie się za poradzenie sobie z piachem, proponuję skierować swoje kroki w kierunku profesjonalnych szkoleniowców i szkół, które się tym zajmują, a nie ulegać toksycznym i potencjalnie destrukcyjnym radom, takim jak dwója i gazu od wiadomo czego.